Witam was znowu na moim kanale, e, na, na moim kanale e, w programie Opowieści Marcina. E, drugi wywiad oczywiście z moim gościem tutaj specjalnym w moim studiu, pan Rafał Gwóźdź, oczywiście mój kolega, który jest z czasów szkolnych. E, tak właśnie przed chwilą postanowiliśmy sobie, że Rafał coś mi opowie o Gliwicach, bo Rafał dużo, dużo wie o Gliwicach. I pierwsze moje pytanie, co się dzieje teraz w Gliwicach?
W Gliwicach się y, budowana jest hala widowiskowo-sportowa Podium.
Bo, powiem, czy ona już jest skończona.
Już jest prawie na ukończeniu.
Kiedy ją będą otwierać?
Podobno na jesień, y, jesień tego roku.
Jakie tam imprezy się będą odbywać?
Różne sportowe, kultura, kulturalne.
I co się ma dziać jeszcze w Gliwicach?
Ma, ma być wielka przebudowa Parku Chrobrego w Gliwicach.
Na, e, na jakich zasadach ma ta prze, przebudowa wyglądać? Znaczy co tam będzie?
Będą ławki, wszystko będzie, wiesz, taki, tak jak... Ym,
Spokojnie, powoli.
będą ławki, będą takie różne fontanny robione. Wszystkie drzewa będą te stare wykarczowane.
I co się ma jeszcze zmienić w Gliwicach?
Mają y, wybudować na Pszczyńskiej, przy, przy ulicy Pszczyńskiej sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt cztery, y, jedyny w Gliwicach sklep sieci Kaufland.
A to jest ten sklep budowlany, jak się nie mylę? A jaki to jest sklep?
Spożywczo, spożywczo-przemysłowy.
Aha.
Jest duży sklep, ale mieści się przy Zab w Zabrzu.
A ty, Rafał, pochodzisz z rynku. I co u ciebie ma się dziać na rynku? Wiesz coś na ten temat, co u ciebie?
Nic nie wiem.
U ciebie ma się coś dziać, a jeśli chodzi o lotnisko, tam, tam się dużo zmieniło, to tam...
Lotnisko już się, lotnisko się przebudowuje.
Ale chodzi mi, czy jest jakiś inwestor, czy jest jakiś nowy właściciel, o to mi chodzi.
Nie. Będzie, yy, będą lotnisko dostosowane do yy, taksówek powietrznych.
A, taksówki po, powietrzne, czyli jakie? E, to takie samoloty malutkie?
Yy, takie małe samoloty, które przewożą na przykład ludzi.
I tu du, y, dużo, dużo takich inwestycji ma być w, w Gliwicach. A co z tymi tramwajami, jak ty myślisz? Z tymi tramwajami, co miało u nas powstać i ten zagraniczny inwestor, ten niemiecki, jak ty myślisz, się wycofał, czy jak to było?
Chyba się wycofał. Albo nie, po, nie, nie podpisał pan prezydent.
Wycofał się. Nie podpisał, no. A co ty o naszym w ogóle, yy, w ogóle o naszej władzy gliwickiej sądzisz, no?
Nie umie, nie umie, pan prezydent nie umie rządzić. To, to jest prawda. No, tramwaje zlikwidował.
No.
I co, co jeszcze byś chciał, żeby do Gliwic wróciło?
Chciałem by, żeby wróciły tramwaje.
No.
Co jeszcze?
Żeby, żeby coś się jeszcze w Gliwicach zmieniło.
Na przykład, żeby były na przykład w Gliwicach były be, bilet, zero, bilet zerowy.
Bilet zerowy, czyli na, na jakich zasadach by to miało opierać się bilet?
Tak jak są w innych, na przykład są parę miastach jest tak w Polsce, że na przykład masz yy, czekaj. Czekaj,
Spokojnie, to swoimi słowami, spokojnie.
yy,
No bilet zerowy, żeby było zero kosztów.
zerowy, że, że darmowa komunikacja miejska.
A jeśli chodzi o szkołę przy ulicy Zie Ziemo, Ziemowita, przy ulicy Ka Katedry, to chciałbyś, żeby ta szkoła jakoś tak funkcjonowała?
Żeby ta szkoła powróciła, a nie tak jak nasze miasto yy, się, tylko opłaca się miastu wszystko zburzyć albo, albo zlikwidować. A dzieci niepełnosprawne nie mają gdzie chodzić.
Y. Ale, ale, ale dużo jest takich inwestycji, które się na przykład wku wkurzają, które nie powinny być tutaj w Gliwicach robione.
Podobno yy, po, słyszałem, że są dużo.
Dużo. A jakich jest? Jeszcze ostatnie pytanie i...
E, e,
No, likwidacja na przykład e, tramwaju, to już masz pierwsze, no.
no, likwidacja tramwajów, co jeszcze?
No. Ostatnie, ostatnie.
Czekaj.
Co ci się tak nie podoba? Pier, pierwszy jaki masz przykład z brze brzegu może być.
Zaraz,
Jak to widzicie, no, nasz gość się jeszcze musi pozastanawiać, ale, ale jak się zastanowi, to nam powie, powie jeszcze chwilę.
yy,
Ostatni przykład, co, co ci się nie podoba w Gliwicach, czego nie powinno być? Albo ze...
nie, powi nie powinno być tak, że się na przykład sąsiedzi, yy, tak jak mamy u nas nasze administracje, że sąsiedzi wprowadzają na dziko, na dziko, to nie powinno być.
No to nie powinno być. No i, no i moim gościem był dzisiaj rodowity gliwiczanin, który wie o Gliwicach wszystko, czyta na Facebooku, jest na Facebooku oczywiście mój, mój szanowny kolega Rafał Gwóźdź, który się zgodził na drugą część wywiadu, taką eksklu-, ekskluzywną część wywiadu, także bardzo mu za to dziękuję. Mam nadzieję, że kiedyś mi się go uda zaprosić już do, do lepszego studia i zrobić jeszcze takich parę wywiadów. Także ja wam dziękuję, na dzisiaj to już koniec. Do zobaczenia, cześć.